P G E Elektrownia Opole zlokalizowana jest na historycznym Górnym Śląsku, w województwie opolskim, w gminie Dobrzeń Wielki. Zakład łącznie z firmami zlokalizowanymi wokół elektrowni jest pracodawcą dla kilku tysięcy osób, głównie mieszkańców Opola i gminy Dobrzeń Wielki. Opole, znane z organizacji ogólnopolskich wydarzeń rozrywkowo-kulturalnych, naukowych i sportowych oraz wyposażone w infrastrukturę techniczno-rozrywkową, pozwala pracownikom dobrze odpocząć i regenerować siły, a to jest podstawą wszelkiej kreatywności i innowacyjności. Dzięki takim cechom na początku lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku w sąsiedztwie trzech miejscowości Czarnowąs, Borek i Dobrzenia Małego uruchomiona została elektrownia Opole. Obecnie eksploatowane są cztery bloki energetyczne o łącznej mocy zainstalowanej tysiąc czterystu dziewięćdziesięciu dwóch megawatów. Pomimo kilkunastu lat funkcjonowania P G E Elektrownia Opole jest nadal najnowocześniejszą w kraju elektrownią opalaną węglem kamiennym. Rocznie produkuje około ośmiu terawatogodzin energii elektrycznej, co stanowi ponad pięć procent krajowej produkcji. Opolska elektrownia jest istotnym producentem energii elektrycznej w kraju oraz ciepła dla regionu. Ciepło dostarczane jest do kilku miejscowości gminy Dobrzeń Wielki i jest decydującym czynnikiem dynamicznego rozwoju budownictwa jednorodzinnego. Jeden z projektów rozwojowych elektrowni przewiduje także dostawy ciepła do miejscowości Świerkle, do planowanego największego kompleksu szklarniowego w Europie oraz do miasta Opola, które zaledwie w sześćdziesięciu procentach jest uciepłownione systemową siecią ciepłowniczą. Od prac projektowo-montażowych i uruchomienia pierwszego bloku energetycznego w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim w elektrowni priorytetowo traktowane są zagadnienia związane z ochroną środowiska. Stale podejmowane są różne działania i inwestycje, które minimalizują emisję gazów do atmosfery, minimalizują hałas i pylenie. Dobrym przykładem jest uruchomienie w roku dwa tysiące dziesiątym innowacyjnej w skali europejskiej energetyki instalacji odazatawiania spalin. Zrealizowany projekt dobrze służy nie tylko ekologii. P G E Elektrownia Opole udowodniła, że można metodą niekatalityczną osiągnąć poziom emisji tlenków azotu poniżej dwustu miligramów na normalny metr sześcienny. Zrealizowany projekt instalacji współfinansowany był przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach programu Infrastruktura i Środowisko.
Również wcześniejsze działania proekologiczne P G E Elektrowni Opole oraz pozytywnie zakończony proces weryfikacji systemu zarządzania środowiskowego według normy I S O czternaście tysięcy jeden umożliwił zarejestrowanie elektrowni w dwa tysiące piątym roku pod numerem pierwszym w wojewódzkim i Krajowym Rejestrze Europejskiego Systemu Ekozarządzania i Audytu E M A S. P G E Elektrownia Opole prowadzi bardzo transparentną politykę ekologiczną. Wszystkie zamierzenia ekologiczne oraz wysokość emisji są co roku publicznie ogłaszane przez firmową stronę internetową w postaci deklaracji środowiskowej. Troska o poprawę środowiska była także praprzyczyną podjęcia przez P G E Elektrownię Opole innych ekologicznych projektów rozwojowych. Spółka od roku dwa tysiące czwartego rozwija produkcję energii odnawialnej. Ze spalanej biomasy produkowana jest energia zielona. Układ dozowania biomasy obecnie w pełni wykorzystuje swoje możliwości techniczne i jest niewystarczający. Dlatego w lipcu dwa tysiące dziesiątego roku ogłoszone zostało postępowanie przetargowe na budowę nowej instalacji do bezpośredniego podawania biomasy do kotła numer dwa o wydajności stu megawatów. W skład instalacji wejdą węzły rozładunku, magazynowania, przygotowania, pomiaru, transportu i podawania biomasy do komory paleniskowej kotła. Zgodnie z harmonogramem instalacja uruchomiona zostanie w roku dwa tysiące dwunastym. Ekologia to jednak nie jedyna rozpoznawalna cecha opolskiej elektrowni. Drugą jest permanentny rozwój i proinnowacyjne ukierunkowanie kierownictwa i pracowników zakładu. W efekcie P G E Elektrownia Opole realizuje kilka innych projektów rozwojowych. Oprócz wspomnianych instalacji odazatawiania spalin oraz budowy wysokowydajnej instalacji podawania biomasy do kotła, sztandarowym projektem Opolskiej Elektrowni i Polskiej Grupy Energetycznej jest budowa dwóch nowoczesnych bloków energetycznych o mocy dziewięciuset megawatów każdy. Na nowych blokach energetycznych planowane jest wykorzystanie sprawdzonych ogólnoświatowych technologii w zakresie odsiarczania spalin metodą mokrą wapienną. Produktem ubocznym będzie gips syntetyczny, który w pełni zagospodarowywany będzie przez przemysł materiałów budowlanych. Odazatowiania spalin, które realizowane będzie dwustopniowo. Najpierw poprzez zastosowanie metod pierwotnych, obniżenie do poziomu około trzystu miligramów na normalny metr sześcienny, a następnie do poziomu osiemdziesięciu miligramów na normalny metr sześcienny metodą katalitycznej redukcji z użyciem wody amokanialnej. Odpylania spalin do poziomu dwudziestu pięciu miligramów na normalny metr sześcienny za pomocą sprawdzonych elektrofiltrów, a dalsze obniżenie zapylania dokonywać się będzie w absorberach instalacji odsiarczania podczas zraszania strumieniem suspensji.
Hermetyzacji procesów technologicznych, w szczególności w odniesieniu do pylenia odpadów paleniskowych. Ponadto ze względu na możliwość nałożenia w przyszłości przez Unię Europejską obowiązku sekwestracji dwutlenku węgla, planowane bloki będą wykorzystywać technologię o wyraźnej obniżonej emisji C O dwa. Możliwe to będzie dzięki dużej sprawności bloków. Może jednak okazać się, że jest to jeszcze nadmierna emisja i dlatego w ramach prac projektowych przy przygotowywaniu inwestycji planowane jest również wykonanie studium realizacji sekwestracji i składowania dwutlenku węgla pod ziemią. W tym celu zarezerwowano także odpowiednie powierzchnie do zabudowy instalacji wychwytu dwutlenku węgla. Budowa dwóch najnowocześniejszych i najbardziej ekologicznych bloków energetycznych w Europie jest wielkim wyzwaniem i szansą dla wielu mieszkańców, instytucji, urzędów, a przede wszystkim firm zlokalizowanych w województwie opolskim. Realizacja inwestycji poprzedzona została wieloma działaniami proceduralnymi, informacyjno-konsultacyjnymi, a przede wszystkim wieloletnim zaangażowaniem wielu pracowników, firm i instytucji współpracujących z P G E Elektrownią Opole. Kierownictwo oraz pracownicy P G E Elektrowni Opole są przekonani, że podczas realizacji inwestycji nie tylko inwestor, ale także generalny realizator inwestycji oraz wiele firm pracujących na budowie będą mogli liczyć na dalszą wyrozumiałość i życzliwość. Zdają sobie sprawę z możliwych uciążliwości i dlatego podejmowanych jest wiele działań i opracowywane są różne scenariusze minimalizujące wszelkie negatywne aspekty inwestycji. W efekcie bilans zysków zdecydowanie przewyższa potencjalne zagrożenia. Opolskich energetyków w takim przekonaniu utwierdza także doświadczenie inwestycyjne Bełchatowa, gdzie kończy się budowa nowego bloku, a wiele firm i zakładów usługowych w mieście i okolicy kilkuletnią koniunkturę gospodarczą zawdzięcza realizowanemu obiektowi. Opolscy energetycy mają świadomość, że realizacja ambitnych planów rozwojowych możliwa jest dzięki przynależności elektrowni do Polskiej Grupy Energetycznej i realizowanemu procesowi konsolidacji energetyki konwencjonalnej. P G E Elektrownia Opole nie byłaby w stanie samodzielnie sfinansować inwestycji. Zabrakłoby także może doświadczenia przetargowo-inwestycyjnego oraz przygotowawczo-logistycznego. W myśl zasady duży może więcej, udział elektrowni Opole w grupie P G E daje poczucie stabilności oraz pozwala koncentrować się nie tylko na bieżącej działalności operacyjnej, ale wybiegając w przyszłość realizować plany inwestycyjne.
Nowa inwestycja to nowe miejsca pracy w trakcie budowy i po realizacji prac montażowych, większe podatki na rzecz samorządu różnego szczebla oraz wyższe opłaty za korzystanie z środowiska, nowe technologie, innowacyjność, rozwój. Rozpoczęte prace przygotowawcze, wyburzone stare fundamenty bloków i chłodni kominowych są zwiastunem, a zarazem sygnałem startowym rozpoczęcia nowej inwestycji, nowych wyzwań i nowych czasów w polskiej i opolskiej energetyce. Budowa nowych bloków oraz ekologiczny rozwój P G E Elektrowni Opole są niewątpliwie dużą szansą rozwoju województwa opolskiego, z której wszyscy, jako mieszkańcy regionu, musimy skorzystać. Tak, by po realizacji inwestycji znów opolscy energetycy mogli regenerować siły w pięknym nadodrzańskim Opolu i by mogli snuć plany dalszego innowacyjnego rozwoju.